No i teraz chciałbym Państwu przedstawić pierwszy odcinek, taki mini wykład na temat manipulacji, ponieważ postanowiłem gruntownie, bo wiedza, która jest nieugruntowana, to nie służy do działania. Zatem postanowiłem tym się głębiej zająć i gruntownie, krok po kroku przeprowadzić Państwa przez techniki manipulacji, jakie są stosowane współcześnie. To się nic nie zmieniło. To jest dokładnie tak, jak w teorii się tego kiedyś uczyłem i jak uczyli się moi koledzy. Konsultuję to z kolegami i taki mały przewodnik postanowiłem komentarz po komentarzu Państwu podawać. Dziś będzie o praniu mózgu, ale wcześniej przeczytam cały zakres mini wykładów, które będą się odbywały. Mówiąc o manipulowaniu umysłem, zajmę się praniem mózgu, to dziś, niepodważalnymi przekonaniami, jako kolejną metodą manipulacji, warunkowaniem, zarówno behawiorystycznym, jak i tym prostym Pawłowa, wpływem uczuć, zmiana, zmianą postaw, techniką zmiany postaw. I w tej technice zmiany postaw jest kilka ciekawych zagadnień, które nie wiem, czy wystarczą na jeden wykład mały. Więc to jest posłuszeństwo wobec autorytetów, konformizm, zaangażowanie, dysonans poznawczy, efekt placebo. Szczególnie efekt placebo jest bardzo ciekawy, dlatego że pokazuje siłę wiary. Dziś wobec szczepionek panuje powszechne przekonanie, że one pomagają. I rzeczywiście mogą pomagać, tak jak może pomagać placebo. Substancja neutralna, bo w to wierzymy, że pomagają. O ile nie zaszkodzą, to będzie cudownie, jeżeli ten efekt placebo będzie działał. Ale to jest też technika manipulacji. Efekt placebo, efekt broni, bardzo ciekawy, odgrywanie ról, deprywacja sensoryczna, hipnoza, zaskakujące nawrócenia. Tu będę mówił o Patrycji Hearst, Hearst i kilku innych przykładach. Wywieranie wpływu przez profesjonalistów. To jest niesłychanie ważne, bo tutaj wchodzi w to policja, psychoterapia, agresywna reklama i wpływ instytucji. A na sam koniec opór wobec wpływu. Jak z tym walczyć? Ponieważ mamy wojnę psychologiczną i mamy techniki manipulowania umysłem, musimy w jakiś sposób się do tego uzbroić. A zatem dziś będę mówił o praniu mózgu, ponieważ zostaliśmy zaatakowani. Wirus, pandemia, tracimy pewność siebie, gubimy się, musimy stawić czoła niewidzialnemu przeciwnikowi. Jak to uczynić? Oczywiście na dziś podam tylko z grubsza Taki plan działania i on jest dosyć ogólny. Będę to rozwijał. Musimy zdać sobie sprawę z sytuacji, musimy ratować więzi, musimy organizować się i musimy zrozumieć, że każdy z nas dziś stał się żołnierzem w tej wojnie. Nie ma już ludzi neutralnych i nie ma możliwości wygodnego zalegania na kanapie. Do każdego z nas w krótkim czasie dotrze efekt tego starcia. Każdy jest żołnierzem po tej bądź po tamtej stronie. Pranie mózgu, brainstorming, został opisany w literaturze psychologicznej po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, po wojnie w Korei, w której wielu amerykańskich żołnierzy dostało się do chińskiej niewoli. Oni na mocy układów międzynarodowych wracali później do Stanów Zjednoczonych i okazywało się, że byli zwolennikami komunizmu na modłę chińską i to w takich swoich trwałych postawach. Choć deklaratywnie oczywiście zaprzeczali. Dlaczego tak się stało? Otóż przeprowadzone badania wykazały, że Chińczycy zastosowali na nich technikę zwaną brainstorm, czyli praniem mózgu, która składa się oczywiście z bardzo wielu podtechnik, z bardzo wielu oddziaływań, ale przynosi właśnie taki efekt. Trwałą zmianę osobowości i postaw. Żeby to się stało, trzeba ofiarę załamać. Żeby załamały się w niej wszystkie dotychczasowe przekonania, wiara, wartości, cała biografia i osobowość. Jak do tego doprowadzić? Otóż amerykańscy badacze na to odpowiedzieli. Dziś ta wiedza nie jest popularna, dziś nie publikuje się z tego zakresu książek, ale ja posiadam <laughs> jeszcze literaturę z czasów, gdy, gdy sobie nikt nie wyobrażał, że tak będzie można i to na ogromną skalę zadziałać, mając rozmaite narzędzia. Jak działali Chińczycy? Warunki. Odcięcie od niezależnych źródeł informacji. No i tutaj mamy we współczesnym czasie jasną cenzurę mediów społecznościowych, już nieukrywaną, brutalnie stosowaną, cenzurę wielkich mediów wielkonakładowych. To wszystko wiemy. To jest odcinanie od niezależnych źródeł informacji. Pierwszy warunek prania mózgu. Drugi warunek, całodobowa niemal indoktrynacja. Spójrzcie, co leci z mediów wielkonakładowych od rana do wieczora. I odpowiecie sobie na to, czy indoktrynują, czy nie. To jest tak zwana kąpiel propagandowa. Czego nie otworzysz, jakiego źródła informacji, gdzie nie spojrzysz na city lighty, czego nie usłyszysz w samochodzie, w radiu samochodowym, wszystko to zjednoczony szum kąpieli propagandowej. Na tym to polega. Całodobowa indoktrynacja.
Przykłady świadectw ludzi złamanych. W przypadku żołnierzy amerykańskich byli to oficerowie albo osoby obdarzone autorytetem, które szczególnie naciskano, aż się złamały, pisały samokrytykę, składały spowiedź i występowały przed tymi, którzy się jeszcze nie załamali. Świadectwa osób złamanych. No dziś mamy wiele świadectw wolnościowców, którzy publikują w mediach społecznościowych no, stosowne enuncjacje. Jakby to było niezwykle ważne, prawda, że wstrzyknąłem sobie i publikuję świadectwo. A kogóż to obchodzi tak naprawdę? Wstrzyknąłeś, to wstrzyknąłeś. Gdzie, kiedy, jak, po co? Wstrzykuj. Tylko po co o tym gadasz? Po co to rozgłaszasz na me- w mediach społecznościowych? Nawet wysoce świętoszkowaści redaktorzy przystąpili do tego chóru, mówiąc, że grzechem jest niezaszczepienie się. O, odkryli nowe przykazanie. Jedenaste. Szczep się. Mojżesz tego nie dostał, a, on, a redaktor Terlikowski uzyskał w drodze iluminacji takie jedenaste przykazanie. Następny warunek prania mózgu. Regularne spowiadanie się. O co chodzi? Że jest dobry i zły policjant. Jesteśmy w sytuacji opresji. I ten zły to jest zły, on nas odrzuca, my na niego warczymy, ale ten dobry, on jest taki współczujący. On czasami nam przemyci jakiś samizdat, jakaś, jakąś rzecz yy, reglamentowaną. No, wobec niego możemy się, musimy, odczuwamy potrzebę w tej deprywacji wyspowiadania się. A on przyjmie tą spowiedź. A jak już się wyspowiadamy, to coś poradzi. Następny warunek, system nagród i represji. Oczywisty, jasny. I warunek końcowy, wzajemny brak zaufania, podsycany wiedzą o istnieniu donosicieli. Społeczni donosiciele, społeczni strażnicy pieczęci mnożą się jak na zawołanie. Wzmaga to powszechny brak zaufania i o to chodzi. To jest pranie mózgu. I to metodą chińską. Załamują nas odczucia, które są wytwarzane w czasie prania mózgu, a więc lęk, napięcie, świadomość, że jest się nikim, nieokreślone poczucie winy, strach i niepewność, dezorientacja, pogłębiająca się depresja, zmęczenie, rozpacz, wielka potrzeba mówienia, całkowita zależność od każdego, kto chce się zaprzyjaźnić, wielka potrzeba aprobaty ze strony przesłuchującego, czytaj autorytetu, zwiększona podatność na perswazję.
Coś wam to przypomina? Nie, ja mówię tylko o metodach chińskich komunistów w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, którzy prali mózgi amerykańskim żołnierzom. Peter Watson w książce War on the Mind stwierdził, Chińczycy wymuszali wykonywanie błahych poleceń. To był pierwszy etap załamania i brainstormu, brainwashingu. Wykonywanie błahych poleceń, które nas nic nie kosztują. Załóż tą maseczkę, przecież to cię nic nie kosztuje. Wykonaj błahe polecenie. Zadawa- Chińczycy zadawali sobie wiele trudu, aby pokazać, że los, los więźniów jest pod ich całkowitą kontrolą i wtedy mnożyli drobne, drobne obietnice. Co to powodowało? To jest trening bezradności. Mamy poczucie bezradności. Wszystko od nich zależy. I co ja mogę? Jestem sam. Jestem oderwany od innych. Jestem zdeprywowany w czterech ścianach. Coż ja mogę? Wszystko od nich zależy. A jak nam coś dadzą, poluzują obostrzenia, yy, pozwolą nie nosić masek w wychodku, jesteśmy szczęśliwi. Jaka dobra władza. Ileż nam pozwolili, ileż luzu, ileż przyjemności sprawili. Możemy się spotkać ze starszym ojcem i mamą. I nawet napić się nalewki. Pod kontrolą państwową naturalnie. To jest trening bezradności, ale o czym pisze Watson dalej? Od czasu do czasu Chińczycy rozdawali przywileje i to w najmniej spodziewanych okolicznościach. Nagradzali każdy przejaw współpracy. Naraz się okazuje, spada liczba zakażonych, za chwilę złagodzą lockdown. Będziemy mogli usiąść w ogródkach. Niesamowite. W czerwcu w ogródkach posiedzimy. W maju nie wiadomo, czy nam pogoda pozwoli. Czwarta metoda. Groźby tortur i śmierci, pod, także śmierci pod adresem rodziny. I co? Dziś a, z mediów od tych naszych nadzorców nie płynie cały czas informacja o śmierciach w Indiach, były już śmierci w Bergamo, straszliwe w męczarniach, w torturach, śmierci w Hiszpanii, całe stadiony zapełnione trumnami, umierający w Wielkiej Brytanii masowo, teraz umierają masowo w Indiach. Statystycznie to okazuje się, że w Indiach umiera mniej osób na tysiąc mieszkańców niż w Polsce na COVID, ale biorąc pod uwagę skalę zaludnienia Półwyspu Dekan, no można powiedzieć ogromnej ilości. Tylko to jest statystyka, nią można tak przerażać. No i właśnie o to chodzi. Groźby, nie wykonywanie tego, tylko groźby tortur i śmierci. Umrzesz na ten COVID, umrze twoja mamusia, twój tatuś, a może dziecko. Od rana do wieczora.
Po piąte, co Chińczycy robili według Watsona? Poniżenie, zmuszanie do wysiłku przy dbaniu o podstawowe czynności. Zrobisz zakupy, już jesteś zmęczony. Tyle to kosztuje wysiłku. Pojedziesz do innego kraju, bo musisz, tyle wysiłku, że już jesteś zmęczony. Podstawowe rzeczy, które kiedyś były wręcz niewychwytywane przez naszą świadomość, teraz sprawiają tyle trudu, że zaczynamy to cenić. I to jest chińska metoda prania mózgu. Poniżenie, zmuszenie do wysiłku przy dbaniu o podstawowe rzeczy. Po szóste, dezorientacja fizyczna. Siedźcie w domach, siedźcie w domach. Nie wiecie, co się dzieje, nie wiecie, po co te karetki jeżdżą tam i z powrotem, po co ci policjanci biegają tam i z powrotem. Nic nie wiecie, bo siedzicie w domach. W końcu powstaje dezorientacja, czyli niechęć wychodzenia z tych domów. Wiele młodych osób, uczniów, którzy nie wychodzą z domów, już nie chcą wychodzić z domów. Czują zagrożenie po wyjściu z czterech ścian. To nic nowego, to właśnie dezorientacja. Po siódme, całkowita lub częściowa izolacja. No, tutaj nie muszę nic tłumaczyć. Po ósme, stres fizyczny. Inny z amerykańskich badaczy z tamtego czasu, Hinkle, stwierdził, zakłócenie funkcjonowania mózgu łatwo wywołać u każdego człowieka. Żadna siła woli nie może zapobiec temu zjawisku. Wystarczy, że leżymy w komorze deprywacyjnej. To jest taka komora, w której nie odczuwamy żadnych bodźców. Leżymy w płynie o temperaturze trzydzieści sześć i sześć, mamy zasłonięte oczy, wyciszone uszy i panuje kompletna ciemność. Po kilkudziesięciu minutach tracimy kompletnie orientację. Potem zaczynają się pojawiać omamy, uczucia fantomowe, stwarzające świat, potem iluzje kompletne, deluzje, wszystkie te produkty, które, którymi umysł zapełnia pustkę. W deprywacji, w izolacji umysł nadal pracuje i on zapełnia pustkę, czyli to wszystko, czego nie dostarcza nam świat. To jest stara prawidłowość wykryta przez psychiatrów i psychologów, która może być pożytkowana chociażby w tej izolacji lockdownowej. Badania Roberta Liftona, także znanego badacza z tamtych czasów, pokazały, że aby wyprać mózg, trzeba przeprowadzić atak na tożsamość, wzbudzić poczucie winy, doprowadzić do zdrady samego siebie. Raz, przesunąć granice. To jest ta kwestia magicznych granic w nas samych. Jeżeli my decydujemy się na przekroczenie granicy, która jest dla nas ważna, potem sobie poradzimy, powiem jak. Ale już tracimy szacunek do samego siebie. Tracimy twardość w oporze. Nie mamy się czego złapać. Nurt nas porywa. O to chodzi.
Punkt załamania. Dochodzi do punktu załamania. Najpierw zdradzamy samego siebie, potem dochodzi do punktu załamania i po punkcie załamania, kiedy jesteśmy w rozsypce, stosuje się łagodność, przymus spowiedzi, przypisywanie winy komuś, reedukację, czyli wdrożenie do nowych zasad i potem wtłoczenie w taką rzeczywistość, w której odczuwamy tylko nieustanny postęp i wzrastającą harmonię, ale już my, nowy ja, nowy Gadowski, nowy Kowalski, ten złamany, ten, który zdradził samego siebie, jest teraz prowadzony za rączkę przez reedukacyjne działania aż do harmonii i ciągłego postępu. Potem ostateczna spowiedź i odrodzenie. Tak łamano amerykańskich żołnierzy w chińskich obozach reedukacyjnych. Tak złamie się każdego, jak się podda go odpowiednim warunkom. Co łamało tych żołnierzy według Liftona? Byli zmuszani do kwestionowania swoich przekonań, poddawani wielogodzinnym wykładom, które początkowo ich śmieszyły, potem drażniły, nudziły, aż w końcu zaczęli je przyjmować za swoje. Nagrody i proces warunkowania. Rzecz prosta. Poczucie nieważności i opuszczenia. Jesteśmy nieważni i opuszczeni przez wszystkich. Jak nie mamy Pana Boga, to nie ma się kto o nas zatroszczyć. Dlatego tak ważna jest religia i dlatego tak mocno z religią się walczy w procesie prania mózgu. Nie może być Boga, bo jeżeli jest Bóg, to jak rotmistrz Pilecki można się oprzeć na czymś, złapać i kurczowo trzymać całą siłą siebie i swoich mięśni wewnętrznych. Poczucie nieważności opuszczenia, poczu- publiczne poniżanie. Czy tego to jest... Wtedy publicznie poniżano tych, którzy byli twardzi i stanowili autorytet. Tak ich poniżano, że w końcu gawieć, czyli ta większość, zaczęła się śmiać. Dlatego mówiłem Państwu w poprzednim komentarzu, żeby nie stać się tłumem, bo tłum tak reaguje, że się kogoś wyszydza jak na jarmarku, a tłum rechocze. Nie możemy być tłumem, bo tłum wzmacnia proces prania mózgu. Publiczne poniżanie. Uczestnictwo w indoktrynacji. A więc po złamaniu my sami indoktrynujemy, żeby um, zasłużyć się nowym panom.
Ale cóż się dzieje? Rośnie w nas poczucie winy, że złamaliśmy własne ideały. I wtedy w sukurs przychodzi nam zjawisko redukcji dysonansu poznawczego. My nie możemy żyć w rozdwojeniu pomiędzy własnymi wartościami a postępowaniem. I zwykle jest tak, że dorabiamy wartości, dorabiamy filozofię do naszego realnego postępowania. Usprawiedliwiamy to, co robimy w imię wyższych celów. Potrafimy to robić. Jesteśmy istotami rozumnymi. Ale strzeżmy się dysonansu poznawczego, bo w pewnym momencie wyprowadzi nas na całkowite manowce. Uczestnictwo w indoktrynacji, oddzielenie od przywódców, zabranie przywódców, tych, którzy się buntują, rosnąca skala wymagań, od małych rzeczy, od rzemyczka, od kamyczka do rzemyczka, rosnąca skala wymagań, nadzorca zjednywa sobie więźnia. Coraz bliższe stosunki z nadzorcą. Nie jest taki zły, nawet jest mądry. Dba o nasze bezpieczeństwo, daje nam jeść. Potrzeba przyjaźni i akceptacji, niepokój, poczucie winy, strach, niepewność powoduje podatność na perswazję i potrzebę spowiedzi. I wreszcie nieprzewidywalność zachowania wrogów, zaburzenia norm. To wszystko są techniki stosowane w procesie prania mózgu. Tyle na dziś, jeżeli chodzi o ten pierwszy mini wykładzik z manipulacji, a pamiętajcie, że tylko liznęliśmy pranie mózgu, brainwashing. Często się przejęzyczam, mówię brainstorm, ale to jest zupełnie inna, inne zjawisko. Brainstorm to jest burza mózgu i, i często ma pozytywne znaczenie. Brainwashing to jest pranie mózgu, to jest niszczenie osobowości, łamanie, czynienie niewolnika, świadomego, przekonanego o tym, że tak jest. Spójrzcie Państwo na pierwszą serię serialu Homeland. Bardzo pouczający serial, bardzo ciekawe wnioski.
Tom was dead. That's what they told you. I know it's a lot to take.
Na początku Damian Lewis w roli głównej, świetny serial Homeland.
<laughs> You think? If for years I prayed Tom's alive. Now you tell me he is, but he's turned into some kind of monster.
Tam zjawisko prania mózgu jest pokazane.
I didn't say this.
Do czego to prowadzi.
You did. Brainwashed. That was the word you used.
Na koniec, żeby tak trochę rozrzedzić tą atmosferę teoretycznego zagłębiania się w to, co nas otacza, informacja podana przez Christiana Perrona. Christian Perron, profesor farmacji, spójrzcie Państwo, orzekł ni mniej, ni więcej, tylko przemysł farmaceutyczny jest największym źródłem korupcji na świecie, stwierdził profesor Charles Perron, Charles Perron, profesor farmacji, czyli coś wie.